Mój mąż milczał, obserwując, jak jego matka przeszukuje moją torebkę i wyciąga karty bankowe. To na budżet rodzinny, oznajmiła, chowając je do kieszeni. 20 minut później teściowa otrzymała telefon z nieznanego numeru i zaczęła histerycznie krzyczeć. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania historii. Kalina Strzelecka nie umiała dokładnie wskazać momentu, w którym zaczęła czuć się obserwowana. To nie było coś, co dało się uchwycić spojrzeniem. To było subtelne, jakby niewidzialna nić delikatnie oplatała jej codzienne gesty. Długo wmawiała sobie, że to tylko napięcie, zmęczenie, może rutyna. Ale z każdym dniem ten ciężar rósł, jak kurz, który osiada w rogach pomieszczenia, aż w końcu nie można już go nie zauważyć. Roman Rogowski, jej mąż od 4 lat, jeszcze niedawno był dla niej schronieniem. Ich związek wydawał się uporządkowany, dojrzały. Dzielili obowiązki domowe, finanse, wieczory z winem i ciszę bez niezręczności. Kalina ceniła sobie tę równowagę. Ale coś się zmieniło. Nie było żadnej awantury, żadnego wybuchu. Tylko drobne gesty, spojrzenia, pytania. Te, które nie mają złości w głosie, ale skrywają coś znacznie bardziej niepokojącego. Ile wczoraj wydałaś w sklepie? Zapytał Roman niemal mimochodem, z pastą do zębów w kąciku ust. Kalina zmarszczyła brwi. Stała oparta o framugę drzwi łazienki, jeszcze z wilgotnymi włosami po prysznicu. Słucham? Odpowiedziała z lekkim rozbawieniem, myśląc, że to może jakiś dziwny żart. Po prostu pytam. Powinniśmy lepiej się zorganizować, dodał, nie patrząc jej w oczy. Nigdy wcześniej o to nie pytał. To ona zarządzała zakupami, płaciła za internet, jedzenie i drobne rachunki. On zajmował się czynszem i prądem. Tak to działało. Tak było uczciwie. Kalina nie miała nic do ukrycia, ale ton Romana był inny. Nie było w nim troski. Było coś chłodniejszego. Jakby kalkulował, porównywał. Jakby nagle wszystko musiało mieć swoje miejsce w tabelce. Następne dni przyniosły kolejne pytania. Czasem zadawane lekko, jakby od niechcenia, ale zostawiające ślad głębiej niż Kalina chciałaby przyznać. Te buty są nowe? Musisz naprawdę co tydzień jeść z Malwiną na mieście? Każde z tych pytań zostawiało za sobą ciszę, której wcześniej nie było. Kalina próbowała to zignorować. Może to stres?
Roman miał ciężki projekt w pracy. Może to tylko tymczasowe spięcie. Próbowała sobie to tłumaczyć, ale któregoś wieczoru, kiedy przeglądała swój wyciąg bankowy na telefonie, zauważyła, jak kątem oka zerkał na ekran. Niby mimochodem. Niby nic. Ale potem, gdy wyłączyła aplikację, jego spojrzenie zniknęło. Jakby tylko to go interesowało. Wtedy poczuła, że coś się przestawiło. Że już nie chodzi o organizację. Nie chodziło o pieniądze. To była kontrola. Cicha, systematyczna, jak kapanie wody w nocy, którego nie da się zignorować. Z każdym dniem Roman wydawał się bardziej obecny, ale nie w sposób, który dawał ukojenie. Obserwował, komentował, czasem pozornie niewinnie. Dużo czasu spędzasz w telefonie ostatnio, Kalina. Malwina znowu? Nie uważasz, że trochę za często się z nią widujesz? Nie mówił tego z gniewem. To było najgorsze. Gdyby krzyczał, miałaby się przeciw czemu bronić. Ale on tylko mówił spokojnie, jakby stwierdzał fakty. Jakby znał odpowiedzi na pytania, które jeszcze nie padły. Pewnej nocy, leżąc obok niego, słyszała jego oddech. Powolny, miarowy. Jej ciało było nieruchome, ale w środku wszystko w niej krzyczało. Nie mogła zasnąć. Nie wiedziała już, czy ufa komuś, kto leży tuż obok niej. To był rodzaj ciszy, który nie oskarżał, ale już potępiał. Milczenie, które mówiło więcej niż 1000 słów. Rano, przy śniadaniu, atmosfera była niemal dusząca. Roman siedział naprzeciwko niej, czytając coś w telefonie. Kalina czuła, że każde jej słowo, każdy ruch jest analizowany. Zamiast mówić, po prostu piła kawę. Myśli krążyły wokół jednej rzeczy. Co się dzieje między nami? Wieczorem spotkała się z Malwiną. Przyjaciółka od lat, zawsze uważna, bezpośrednia. Siedziały w małej kawiarni, znanej tylko im, miejscu ich wspólnych wyznań. On cię sprawdza? Zapytała Malwina po krótkim opisie ostatnich dni. Roman nigdy taki nie był. Właśnie, odparła Kalina. W tym problem. To nie jest zazdrość. On jakby czekał, aż się potknę. Malwina przyjrzała się jej długo, bez słowa. Potem wzięła łyk herbaty i westchnęła. Uważaj, Kalina. Czasem to się zaczyna od pytań, a kończy na tym, że boisz się otworzyć lodówkę bez jego zgody. W drodze powrotnej Kalina czuła dziwną mieszaninę ulgi i niepokoju. Ulgi, bo ktoś ją zrozumiał. Niepokoju, bo ta zrozumiana prawda brzmiała jak ostrzeżenie.
W mieszkaniu panowała cisza. Roman siedział przy komputerze, pracując nad czymś. Nawet nie spojrzał, gdy weszła. Tylko zapytał: Byłaś długo. Mówiłam, że spotykam się z Malwiną. Mówiłaś, ale nie, że na 3 godziny. Zacisnęła usta. Nie odpowiedziała. Poszła do sypialni, zamknęła za sobą drzwi i po raz pierwszy od dawna przekręciła zamek. Nie było krzyku, nie było awantury, ale w środku coś się w niej załamało, jak cienki lód pod nogami, który pęka bez ostrzeżenia. W nocy śnił jej się dom z zamkniętymi drzwiami. W każdym pomieszczeniu Roman. Patrzył, bez uśmiechu, bez słów. I drzwi, które nie miały klamek od środka. Nazajutrz Kalina postanowiła przeszukać stare wiadomości w telefonie. Chciała znaleźć coś, co przypomni jej dawną wersję ich relacji. Jak się do siebie zwracali, jak mówili o marzeniach, podróżach, planach na przyszłość. Zamiast tego trafiła na rozmowę sprzed pół roku. Pamiętasz, jak mówiłeś, że zawsze mi zaufasz, nawet jeśli świat będzie przeciwko mnie? Napisała do niego wtedy. Roman odpisał. Zaufam ci, dopóki nie dasz mi powodu, żeby przestać. Teraz te słowa brzmiały inaczej. Jak zapowiedź, nie jak obietnica. Właśnie wtedy, wpatrzona w ekran, usłyszała kroki za plecami. Roman wszedł bez słowa. Co robisz? Odwróciła się powoli. Przeglądam wiadomości. Szukasz czegoś konkretnego? Siebie. Nas. Sprzed tego wszystkiego. Zamilkł na chwilę, po czym podszedł bliżej. Spojrzał jej prosto w oczy. Może już nas nie ma, Kalina. I zanim zdążyła odpowiedzieć, wyszedł z pokoju. To wtedy po raz pierwszy poczuła, że nie chodzi już o konflikt. Chodziło o wybory. I że ten pierwszy nadchodził szybciej, niż się spodziewała. Wiesława Sadowska pojawiła się tak, jakby nigdy naprawdę nie zniknęła z życia Romana. Stała w progu mieszkania z dwiema dużymi walizkami, bez cienia wahania w spojrzeniu, jakby to ona była tu gospodynią, a Kalina jedynie kimś tymczasowym. Romanek jest? Zapytała już wchodząc do środka i delikatnie, lecz stanowczo odsuwając Kalinę ramieniem. Mówił, że za mną tęskni. Kalina przez moment nie potrafiła wydobyć z siebie głosu. Nie wiedziała o tej wizycie. Nikt jej o niej nie wspomniał. Najbardziej uderzył ją jednak brak sprzeciwu ze strony Romana, gdy wyszedł z pokoju i zobaczył matkę w przedpokoju. Miałem ci powiedzieć. Rzucił z nieprzekonującą swobodą. Myślałem, że i tak nie przyjedzie. Myślałem.
To słowo utkwiło Kalinie w głowie jak drzazga. Wiesława nie pytała, czy może zostać. Oświadczyła, że w jej mieszkaniu trwa remont i że zatrzyma się tylko na tydzień. Ton miała taki, jakby mówiła o pogodzie, a nie o wkroczeniu w cudze życie. Już pierwszego dnia zaczęła porządkować przestrzeń po swojemu. Przestawiała naczynia w kuchni, komentowała zapach potraw, marszczyła nos przy przyprawach. Za dużo ostrego, rzuciła, odsuwając talerz. Romanek nigdy tego nie lubił. Lubi, odpowiedziała spokojnie Kalina. Od lat. Kobieta zawsze wie lepiej. Ucięła Wiesława z cienkim uśmiechem. Zaczęły się komentarze. O sprzątaniu, o zakupach, o rachunkach, o tym, że Kalina za głośno rozmawia przez telefon, że za często wychodzi, że zbyt swobodnie wydaje pieniądze. Każde zdanie było ukłuciem, precyzyjnym, obliczonym na osłabienie. Ona jest wrażliwa, próbował czasem tłumaczyć Roman, gdy Kalina patrzyła na niego w milczeniu, licząc na reakcję. Już nie młoda. Ale Wiesława nie była ani krucha, ani bezradna. Poruszała się po mieszkaniu jak generał po zdobytym terenie. Zajęła jedno z krzeseł przy stole, konkretną szafkę w łazience, konkretną półkę w lodówce. Jej obecność była ciężka, wszechobecna. Jednego popołudnia Kalina weszła do sypialni i zamarła. Na łóżku leżała jej otwarta torebka, przetrząśnięta, portfel wysunięty. Szukałam chusteczki, oznajmiła Wiesława spokojnie, stojąc przy szafie. U siebie nie znalazłam. W mojej torebce? Głos Kaliny zadrżał, mimo że próbowała zachować opanowanie. A co? Masz jakieś tajemnice? W tym momencie w drzwiach stanął Roman. Słyszał wszystko. Spojrzał raz na matkę, raz na Kalinę, potem spuścił wzrok. To tylko nieporozumienie, mruknął. Kalina poczuła, jak coś w niej pęka. Nie było już wątpliwości. On nie stanie po jej stronie. Prawdziwy przełom nastąpił następnego wieczoru przy kolacji. Wiesława siedziała sztywno, z rękami ułożonymi na stole. Kalina jadła w milczeniu. Roman unikał patrzenia na którąkolwiek z nich. Nagle Wiesława sięgnęła do torebki Kaliny, która wisiała na oparciu krzesła. Ruchem szybkim i bezceremonialnym wyciągnęła portfel, a z niego karty płatnicze. Położyła je na stole, jakby odkładała bezużyteczne przedmioty. Od teraz to jest część budżetu rodzinnego, oznajmiła chłodno. Czas na uśmiechy minął. Czy pani postradała zmysły? Kalina wstała gwałtownie. To są moje pieniądze. Wiesława cofnęła rękę błyskawicznie i wsunęła karty do kieszeni swetra. Twoje? Prychnęła. W tym domu nic nie jest tylko twoje.
Kalina odwróciła się do Romana. Jej wzrok był twardy, pełen niedowierzania. I ty na to pozwolisz? Zamilkł na kilka sekund. Te sekundy ciągnęły się jak wieczność. Ona tylko chce pomóc, powiedział w końcu. To zdanie brzmiało jak wyrok. Kalina nie krzyczała. Nie rzucała się na Wiesławę. Nie błagała Romana. Coś w niej nagle ucichło. Jakby ostatecznie zrozumiała, że tu nie ma już rozmowy, którą da się wygrać. Weszła do sypialni. Zamknęła drzwi. Wzięła telefon do ręki. Palce drżały jej tylko przez chwilę. Zablokowała wszystkie karty. Przelała środki na inne konto. Każde potwierdzenie operacji było jak kolejny krok w stronę decyzji, której jeszcze kilka tygodni temu nie umiałaby nawet nazwać. Sprawnie spakowała niewielką torbę. Dokumenty, telefon, kilka ubrań. Nic więcej. Wyszła bez słowa. Wiesława nawet nie wstała. Roman stał w przedpokoju, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie potrafił znaleźć właściwego zdania. To nie tak, jak myślisz, rzucił bez przekonania. Kalina zatrzymała się tylko na sekundę. Właśnie tak, jak myślę. Drzwi zamknęły się za nią cicho, ale w jej głowie ten dźwięk brzmiał jak huk. Dotarła prosto do jedynego miejsca, gdzie nadal czuła się człowiekiem, nie problemem do rozwiązania. Do Malwiny Wróblewskiej. Malwina otworzyła drzwi i jednym spojrzeniem zrozumiała wszystko. Wejdź, powiedziała cicho. Kalina dopiero wtedy pozwoliła sobie usiąść. Dopiero wtedy poczuła, jak bardzo drżą jej ręce. Ona zabrała mi karty, wyszeptała. A on pozwolił. Malwina zacisnęła szczęki. To już nie jest kontrola, Kalina. To jest wojna. Kalina patrzyła w podłogę. W jej głowie jedna myśl pulsowała jak rana. To jeszcze się nie skończyło. Bo gdzieś daleko, w mieszkaniu, które właśnie opuściła, Wiesława siedziała przy stole, a Roman milczał. A cisza między nimi zapowiadała coś znacznie gorszego niż kolejną kłótnię. Malwina wysłuchała wszystkiego w absolutnej ciszy. Nie weszła Kalinie w słowo ani razu. Siedziała naprzeciwko, z łokciami opartymi o kolana, z twarzą skupioną, bez śladu zdziwienia. Gdy Kalina skończyła mówić, Malwina wstała bez słowa i poszła do kuchni. Po chwili wróciła z dwiema filiżankami.
Pij, powiedziała krótko, stawiając jedną z nich na stoliku. Kalina wzięła ją w drżące dłonie i opadła ciężko na sofę. Ramiona miała napięte, jakby spodziewała się ciosu. Nie wiem, jak to możliwe, że nadal jestem taka spokojna, wyszeptała. Powinnam krzyczeć, rozbijać ściany, a ja tylko siedzę. Malwina usiadła naprzeciwko. Bo już zdecydowałaś, co zrobisz, odparła spokojnie. Tylko jeszcze nie dopuściłaś tej decyzji do końca. Kalina spuściła wzrok. Wiedziała, że Malwina ma rację. Każdy jej ruch z ostatnich dni był już ruchem odwrotu, nie walki. Z telefonu na kolanach powoli zaczęła znikać przeszłość, jakby kasowała nie tylko dane, ale kawałki swojego życia. Zablokowała wszystkie karty. Przelała 37 tysięcy złotych na stare, nieużywane konto w innym banku. Zleciła wysyłkę nowych kart do biura. Wszystko robiła bez pośpiechu, metodycznie, jak ktoś, kto w końcu przestał się wahać. Z każdym potwierdzeniem czuła, że odzyskuje fragment siebie. Mały, ale niezbędny. Jakby ktoś po kolei oddawał jej zabrane wcześniej części ciała. On się zorientuje, powiedziała cicho. Niech się orientuje, odpowiedziała Malwina. On już dokonał swojego wyboru. Te słowa bolały najbardziej, bo Kalina wciąż miała w sobie resztki nadziei, że to wszystko jeszcze można cofnąć, że Roman się obudzi, zrozumie. Ale każde kolejne zdarzenie uderzało w tę iluzję coraz mocniej. Minęły 3 dni. 3 dni ciszy, które były gęste jak mur. Roman dzwonił raz. Kalina nie odebrała. Wiesława wysłała wiadomość. Kalina jej nie otworzyła. Gdy wróciła do mieszkania po resztę swoich rzeczy, trafiła na eksplozję. Drzwi otworzyły się gwałtownie, zanim zdążyła użyć klucza. Ty! Wrzasnęła Wiesława. Jej twarz była napięta, oczy rozpalone gniewem. To byłaś ty. Kalina nawet nie zdążyła zdjąć torebki z ramienia. O czym pani mówi? O tym! Wiesława wyciągnęła telefon przed jej twarz. Zniknęło 35 tysięcy złotych z mojego konta. Ukradłaś mi je. Kalina mrugnęła powoli. Jej spokój był aż nienaturalny. Nie dotknęłam pani pieniędzy, powiedziała równo. Ale pani dotknęła moich. Jak śmiesz. Wiesława aż cofnęła się o krok. To było potwierdzone. Bank powiedział, że operacja została zatwierdzona SMS-em. Ja niczego nie zatwierdzałam. Roman pojawił się w drzwiach salonu. Miał na sobie koszulę, jakby dopiero co wrócił z pracy. Patrzył raz na matkę, raz na Kalinę, najwyraźniej próbując złożyć wszystko w całość. Co się dzieje? Zapytał ostrożnie. Ona mnie okradła, krzyczała Wiesława. Oddaj mi moje pieniądze. Kalina spojrzała Romanowi prosto w oczy.
Kiedy twoja matka wyciągała moje karty z torebki, też była taka pewna, że ma do tego prawo? Roman zamilkł. Wiesława w panice zaczęła wybierać numer do banku. Jej palce trzęsły się tak bardzo, że kilka razy nacisnęła złą cyfrę. Włączyła głośnik. Po kilku sygnałach odezwał się spokojny głos mężczyzny. Dzień dobry, Seweryn Grodzki, Dział Bezpieczeństwa Operacji Bankowych. W czym mogę pomóc? Ukradziono mi pieniądze, wrzasnęła Wiesława. Ktoś wypłacił 35 tysięcy złotych z mojego konta. Proszę o chwilę cierpliwości, sprawdzę w systemie, odpowiedział mężczyzna po drugiej stronie. Zapadła cisza, przerwana tylko ciężkim oddechem Wiesławy. Operacja została zatwierdzona prawidłowo, odezwał się po chwili Seweryn. Z użyciem kodu SMS. Autoryzacja zgodna z systemem. Ja niczego nie zatwierdzałam, krzyczała w słuchawkę. To pomyłka. System nie rejestruje pomyłek, proszę panią, odparł spokojnie. Bank nie ma podstaw do cofnięcia transakcji. Roman spojrzał na Kalinę. Po raz pierwszy w jego oczach pojawiło się coś więcej niż obojętność. Pojawiło się podejrzenie. To stało się w dniu, kiedy wróciłaś, powiedział powoli. To chyba nie przypadek. Kalina poczuła, jak wzbiera w niej fala zmęczenia. Nie złości, nie strachu. Zwykłego, ciężkiego zmęczenia. Kiedy twoja matka zabierała moje karty, nie miałeś wątpliwości, odparła cicho. Teraz nagle je masz? Roman nie odpowiedział od razu. Przez chwilę wyglądał tak, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie wiedział jak. Wiesława wciąż krzyczała do telefonu, przeklinając bank, system, świat. Synku, powiedz jej coś, rzuciła nagle, zasłaniając mikrofon. Ona wszystko zaplanowała. Roman w końcu odwrócił się w stronę drzwi. Muszę się przejść, powiedział tylko i wyszedł. Kalina patrzyła na jego plecy bez żalu. Tylko z cichym zrozumieniem, że coś właśnie ostatecznie się zakończyło. Nie ich małżeństwo. Ono skończyło się wcześniej. Skończyło się złudzenie, że on kiedykolwiek stanie po jej stronie. Wiesława osunęła się na krzesło, nadal ściskając telefon. Zniszczysz nas, wysyczała w stronę Kaliny. Zniszczysz mojego syna. Kalina schyliła się po leżący przy drzwiach karton z ostatnimi rzeczami. Nie ja go niszczę, powiedziała cicho. Ja tylko przestałam dawać się niszczyć. I wyszła. Kiedy wróciła do Malwiny, była blada, ale spokojna. Usiadła przy stole i przez chwilę tylko patrzyła w jeden punkt. On zaczął wątpić, powiedziała w końcu. Widziałam to.
To dobrze czy źle? Zapytała Malwina. To nie ma już znaczenia. Bo ona już wiedziała, że ta historia wchodzi w nową fazę. Taką, z której nie da się wycofać bez konsekwencji. I że Roman prędzej czy później będzie musiał wybrać nie między dwiema kobietami, ale między prawdą a wygodą. Rozwód przebiegł szybciej, niż Kalina się spodziewała. Wszystko było zbyt czyste, zbyt uporządkowane, jak na koniec czegoś, co kiedyś miało w sobie tyle napięcia, uczuć i obietnic. Teodor Zych, adwokat polecony przez Malwinę, od pierwszego spotkania mówił rzeczowo, bez cienia sentymentu. Brak wspólnego majątku, brak dzieci. Podsumował, przeglądając dokumenty. Sprawa jest prosta. Najprostsza, jakie prowadzę. Roman siedział naprzeciwko, wyprostowany, z dłońmi ułożonymi równo na stole. Nie patrzył na Kalinę. Wpatrywał się w punkt gdzieś obok okna, jakby próbował nie istnieć w tej chwili. Ma pan jakieś zastrzeżenia? Zapytał Teodor. Roman pokręcił głową. Nie. To było wszystko. Jedno słowo, które zamknęło lata wspólnego życia. Gdy przyszło do podpisów, Roman nie drgnął ani razu. Bez zawahania, bez gniewu, bez smutku. Jakby podpisywał umowę na usługę, która przestała mu być potrzebna. Kalina obserwowała każdy jego ruch z dziwną obojętnością. Spodziewała się bólu, napięcia, może ostatniego spojrzenia pełnego żalu. Nie dostała nic. I właśnie to upewniło ją, że ta decyzja była nie tylko konieczna, ale spóźniona. Gdy wyszli z budynku, Roman zatrzymał się na chwilę. Czy... Zaczął, ale urwał. Kalina spojrzała na niego po raz ostatni. Nie cofaj się teraz, powiedziała spokojnie. To już zamknięte. Nie odpowiedział. Odwrócił się i odszedł bez słowa. Bez pożegnania. Kalina nie zapłakała. Nie miała potrzeby. W jej klatce piersiowej było lekko, jakby ktoś usunął ciężar, który przez długi czas miażdżył jej oddech. Czuła zmęczenie, ale było to zmęczenie po zakończonym biegu, nie po przegranej walce. Kilka dni później odebrała klucze do nowego mieszkania. Niewielkie, jasne, daleko od tej części miasta, w której spędziła ostatnie lata. Nikt tam jej nie znał. Żadnych spojrzeń pełnych domysłów. Żadnych wspomnień przyklejonych do ścian. Pierwszego wieczoru usiadła na podłodze, oparta plecami o ścianę z kubkiem herbaty w dłoniach. W mieszkaniu panowała cisza. Tym razem nie była wroga. Była pusta, gotowa na to, by wypełnić ją nowym życiem. W pracy zmiana była zauważalna niemal od razu. Wanda Lasek, jej przełożona, przyjrzała jej się uważnie podczas jednego ze spotkań.
Jesteś inna, powiedziała w końcu bez ogródek. Spokojniejsza, pewniejsza. Kalina uniosła wzrok z nad dokumentów. Teraz to ja zajmuję się swoim życiem, odpowiedziała krótko. Wanda skinęła głową, jakby dokładnie to chciała usłyszeć. Mijały tygodnie. Kalina powoli uczyła się nowej rutyny, innych dźwięków za ścianą, innych ulic, innego rytmu dni. Była sama, ale po raz pierwszy od dawna nie czuła się samotna. Aż pewnego wieczoru zadzwonił telefon. Pamiętasz pieniądze twojej byłej teściowej? Zapytała bez wstępu Malwina. Kalina uśmiechnęła się pod nosem. Trudno zapomnieć. Długo myślałam, co można z nimi zrobić. W końcu mnie olśniło. I? Teraz karmią 34 koty i psy w schronisku za miastem. Kalina zamilkła. Przez chwilę nie była pewna, czy dobrze usłyszała. A potem wybuchnęła śmiechem. Prawdziwym, głośnym, takim, który rozluźnia mięśnie i pozwala w końcu oddychać pełną piersią. Ty to zrobiłaś? Zapytała, wciąż się śmiejąc. Nie do końca, odpowiedziała Malwina. Ja tylko zrobiłam z tym, co do niej nie należało. Coś, czego ona nigdy by nie zrobiła. Kalina oparła się o parapet i zamknęła oczy. Dziękuję, powiedziała cicho. Za wszystko. Teraz już tylko żyj, odparła Malwina i rozłączyła się. Kalina przez dłuższą chwilę stała bez ruchu. W mieszkaniu panowała cisza. Ale była to zupełnie inna cisza niż ta, do której przywykła. Nie ciążyła, nie oskarżała, nie groziła. Była spokojna, uporządkowana, właściwa. Usiadła na kanapie i po raz pierwszy od bardzo dawna nie myślała o Romanie, o Wiesławie, o straconych latach. Myślała tylko o tym, co przed nią. O tym, co może jeszcze zbudować. Sama. Na własnych zasadach. I właśnie wtedy poczuła, że wszystko naprawdę znalazło się na swoim miejscu.